Hejka, w dzisiejszym odcinku będę grała w 99 nocy w lesie z siostrą i koleżanką. Ogólnie to jest mój pierwszy filmik na tym kanale, a więc mogę się trochę stresować. Nie, to mi trafiła już królicza stopa. W skrzyni dostałam rewolwer i włócznię. Więc bierzemy króliczą łapkę. A Marika dostała dobrą torbę. I rewolwer. No i widzowie, już trzecia skrzyneczka. Dobra, otwieramy sobie. Ciekawe, co będzie w niej. Zaraz zobaczymy. No i rewolwer. Marika, chcesz?
Nie, ja mam.
Dobra, dobra, to dam Adeli.
Wiecie, co dostałam w dniu drugim?
Widzowie, już czwarta ta skrzyneczka.
Co? Co? Co pytam?
Dostałam ogólnie w skrzynce karabin w dniu drugim.
No to jest normalne.
Ale fajnie. To chcę latarkę.
A karabin, a ja myślałam, że o rewolwer ci chodzi. No, fajnie.
Zjem sobie to, bo to się je.
Powiem ci, nieźle.
Fajnie, no nie?
No.
No, fajnie.
Dla mnie też fajnie.
O, i zapomniałam powiedzieć, ale też mamy biom lawowy. A widzowie, teraz jesteśmy atakowani i przychodzą kultyści.
Spoko.
Co jest? Aha. A dopiero byłam goniona przez wilka alfa.
Moja amunicja. No Adela, moja amunicja, ja go zabiłam.
Wszyscy już? No dobra, szybko poszło.
Ja go zabiłam.
Ogólnie to już mamy 8. dzień i już się Ram obudził. Widać tu napis. Ram obudził się.
Ja mam najlepszą siekierę, 3 medkidy i 3 bandaże. I mocną latarkę.
No, ja mam jeden medkit tylko. Nie mamy już 6. poziom ogniska i mamy 14. dzień. Co zrobiłam? To zrobiłam i gulasz. Sobie zrobiłam jeden gulasik. I jesteśmy już atakowani.
Ogarnę, bo oni już są.
Dobra.
Pomocy!
A gdzie ty jesteś?
Dobra, to tak. Ty stąd wybombiaj.
Pff, jeden już zabity.
Dobra, to tak, Tatiana.
Adela, mamy pułapki.
Chodź tutaj, no chodź ty.
Chodź, chodź tu.
No chodź ty.
No nie szuraj.
Chodź tu. O, chodź, chodź. Chodź, no chodź, chodźcie. My się was nie boimy. Wy jesteście jacyś.
A ja ostatniego zabiłam.
A, ale fajnie.
No chodźcie, chodźcie. A już wszyscy?
No zabiłam.
Serio?
Dobra. Właśnie Marika mi dała mocną siekierę. Dzięki, Marika.
Ogólnie ten... Nagrywam za Tatianę, bo przyszli kultyści i chcę się ich jakoś pozbyć. Co to kurde jest?
A dziewczyny są martwe.
A, to jest ten. A, ja jestem z Adelą martwa tam. Przyszli już? Dobra, nie ma opcji, że mnie zabiją, ale możliwe. Ej, gdzie oni są?
Chyba. Nie wiem, nie pamiętam.
Gdzie oni kurna są? O, dobra, tam jest jeden. Czerwony. Dobra, i tu idą. Czekajcie, nie mogę. Czekajcie, bo... Kurde, ciężko będzie. Tak sobie ten uświadomiłam. Bo, no jak widzicie, nie jest to. Tak. Dobra, przeład. Dobra, nie będzie może tak źle. Widzimy się, jak ich zabiję albo nie. Nie zabiłam już ich za Tatianę, więc idziemy ratować mnie i Adelę. Gdzie oni są? Dobra. Nie jest problem, bo <laughs> jestem głodna. Tu jest niedźwiedź, a ja gram teraz za Tatianę przez chwilę, żeby mnie uratować. Dobra, uciekamy do ogniska, bo no ja po prostu tego nie przeżyję.
A może byś mnie wzięła?
Dobra, Marika, uciekaj, uciekaj.
Nie mogę.
Niedźwiedź cię nie goni.
Nie goni? Goni mnie.
A dobra.
To kłamiesz.
Nie wiedziałam.
Ty. No, my ogólnie dzisiaj nie przetrwamy.
Marika, gdzie ty idziesz?
Więc to praktycznie koniec tego odcinka, bo już umieram z głodu.
Źle idziesz. Źle idziesz.
I to tyle. Pa! O, dobra, czekajcie, jeszcze jest mała szansa, ale minimalna.
Marika, ty źle idziesz.
No, ja nie mam jak, przepraszam bardzo, nie? Dobra, jest noc, więc...
Jagoda.
Tatiana, możesz się pożegnać. No, <laughs> już nie przetrwam.
Już nie przetrwasz.
No.
Czekajcie, ja do rana przetrwam.
A właśnie, bo Adela żyje. Nawet nie wiedziałam.
Ja też.
Już zapomniałam.
Czy tylko ja jestem najdalej od mapy? To już koniec w dzisiejszym odcinku, bo zabili nas kultyści. Pa!